StudioNet24, Maja Kaczmarek. Witamy serdecznie po krótkiej przerwie na dioramie Festung Breslau. Dzisiaj już gościliśmy na dioramie sekcji niemieckiej Festung Breslau. Naszym gościem także był pan Jacek Cielecki. Teraz sekcja Armii Czerwonej. Moim i Państwa gościem jest pan Tomasz Bielakowski. Na sekcji sekcji niemieckiej byliśmy i tam zostaliśmy zaskoczeni przez kuchnię, przez szpital. A co możemy zobaczyć na waszej dioramie?
No u nas dzisiaj bardziej frontowo. Przed Państwem tutaj pokazaliśmy dzięki uprzejmości Muzeum Uzbrojenia z Poznańskiej Cytadeli. Mamy tutaj stanowisko moździerza batalionowego kalibru 82 mm wraz z obsługą oraz z pięknym celownikiem, tutaj dzięki właśnie uprzejmości kolegów oraz również dzięki uprzejmości, tym razem organizatora, mamy czołg T-34 na naszym obozowisku i mamy go obsadzonego również piechotą.
Także widzicie Państwo, diorama bardzo ciekawa, bardzo polowa, ale uczestnictwo Państwa nie ogranicza się tylko do dioramy, bo także bierzecie udział w inscenizacjach.
Tak, no dzisiaj już jedna inscenizacja za nami, była to wojna kontynuacyjna, nasza kolumna została zniszczona przez dzielnych Finów. Przed nami jeszcze dzisiaj dwie inscenizacje, będzie to Czechosłowacja, nie pamiętam dokładnie godziny, tam chyba bodajże 16:30 oraz Budziszyn 1945, szczególnie ta druga inscenizacja zapowiada się naprawdę, naprawdę fajnie.
Także zapraszamy do odwiedzenia Festung Breslau sekcji Armii Czerwonej na dioramie, a następnie obejrzenia członków także sekcji na inscenizacjach, ale skądinąd wiemy, że dla pana grupy odtwórstwo, rekonstrukcja nie ogranicza się tylko do uczestnictwa w takich imprezach, także bierzecie czynny udział w doskonaleniu swoich formacji.
No tak, ponieważ dla nas rekonstrukcja historyczna nie jest tylko przebraniem się w mundury. Staramy się zawsze szkolić się w swoim fachu. U nas wszyscy członkowie z sekcji, również stowarzyszenia sekcji niemieckie, dokładają bardzo dużych starań do wyszkolenia, do sprawnego posługiwania się bronią, sprawnego i bezpiecznego posługiwania się bronią. No jest to podstawa, dzięki któremu rekonstrukcje historyczne przybierają troszkę bardziej profesjonalnego wyglądu, ponieważ zachowujemy się w polu tak jak prawdziwi żołnierze wtedy. No, mamy ku temu materiały odpowiednie, w naszym przypadku są to materiały zza wschodniej granicy, rosyjski internet jest po prostu pełen wszelkich materiałów, można naprawdę podręczniki znaleźć do każdego typu broni, do każdej formacji, do wszystkiego, co się chce.
Także sami Państwo słyszycie, pasja, zaangażowanie. Z tego co wiemy, no, nasza strefa militarna, ósma strefa militarna kończy się już jutro, ale sekcję Festung Breslau Armii Czerwonej możemy też obejrzeć na innych imprezach. Gdzie w najbliższym czasie możemy Państwa oglądać?
Nasza najbliższa impreza to będzie koniec sierpnia. Z tego co pamiętam, jest to ostatni weekend sierpnia. To będzie oblężenie klasztoru w Lubiążu.
Mhm. A czego możemy się tam spodziewać? Można uchylić rąbka tajemnicy?
Również jednej ze słynnych bitew żołnierza Wojska Polskiego i Armii Czerwonej. Również będzie sprzęt pancerny. Więcej niestety zdradzić nie mogę, przykro mi.
W takim razie zapraszamy do Lubiąża już na koniec sierpnia. Wczoraj rozmawialiśmy z grupami odtwarzającymi Armię Polską we wrześniu 39 i oni życzyli sobie dobrej pogody, cierpliwości swoich partnerek oraz zdrowia. A czego należy życzyć Armii Czerwonej sekcji Festung Breslau?
No, nie powiem, zaskoczyła mnie pani. No przede wszystkim może, żeby w nocy nie było tak zimno, ponieważ, że tak powiem, nasz namiot troszkę jest przewiewny. Dzięki temu mamy świeże powietrze w środku, ale niestety no, temperatura jest jaka jest w nocy, ale dajemy radę. Sorty sowieckie zimowe są ciepłe, także.
W takim razie życzymy tego serdecznie. Zapraszamy do obejrzenia dioramy, zapraszamy do zapoznania się z działalnością sekcji Festung Breslau Armii Czerwonej. Już za moment znajdziemy się na następnej dioramie, więc prosimy o pozostanie z nami i zapraszamy cały czas do obejrzenia, do odwiedzenia ósmej strefy militarnej na Podrzeczu. Dziękuję.
Dziękuję.